Dzień dobry, witam serdecznie na moim kanale Eliza czyta Tarota. Moi drodzy, dzisiaj witam panny, osoby spod znaku panny. Będzie to czytanie na luty 2021. Jest to czytanie ogólne, moi drodzy, więc może się tak zdarzyć, że nie wszystko do wszystkich będzie pasować. Moi kochani, w związku z czym, jeżeli by cokolwiek do Was nie pasowało, moi drodzy, to nic na siłę nie dopasowywać. Serdecznie zapraszam. Zaczniemy od pierwszej połowy miesiąca, tak? Więc moi drodzy, spod znaku Panny wchodzicie do miesiąca lutego z energią pustelnika. Kochani, to jest karta, która symbolizuje taką energię. Odosobnienie, takie odsunięcie się od zgiełku, od różnych takich wiadomości. Kochani, jest to dobre. Takie wyciszenie, moi drodzy. Ale nie należy zbyt długo przebywać w takiej energii, kochani. Trzeba po prostu pójść do ludzi, do świata. Ale też pustelnik mówi o dużej mądrości. On ma już doświadczenie. On jest doświadczonym człowiekiem i potrafi korzystać z tej swojej mądrości, kochani. I tak właśnie karty sugerują, że u Was to będzie. W ciszy będziecie zastanawiać się, być może przemyślać różnego rodzaju sprawy, które będą Was dotyczyć w lutym i wykorzystacie tą swoją mądrość. Jest na to szansa, moi drodzy. Dalej pojawiają się dla Was trzy buławy, które mówią, że mimo tego odosobnienia też były poczynione jakieś działania. I tu w tej karcie jest tak jakby oczekiwanie już na efekty. Są to początki, prawda? Działań, początki jakichś zapobiegania, o jakieś sprawy, kochani, ale już macie taką możliwość, żeby wypatrywać tych efektów swoich działań. Dalej mamy asa buław, który też mówi o działaniu, ale on mówi już o takim energicznym działaniu, mimo że to jest as, prawda, ale w nim jest taka energia i w was, moi drodzy, spod znaku Panny też może coś takiego się zrodzić, odnowić, moi drodzy, bo tutaj w tej karcie trójki, jak już będą takie pierwsze początki efektów jakiegoś działania, to moi drodzy, to będzie napędzało dalsze działanie. Kochani, przepiękna karta. Jeżeli nawet ktoś spod znaku Panny stracił taki ogień życia, taką chęć do działania, to ma szansę, moi drodzy, w lutym to odzyskać. Tą chęć do działania. Moi drodzy, dalej pojawiają się cztery monety. Jest to bardzo dobra karta, bo ona właśnie mówi, że będziecie mieć stabilność materialną. Nie będzie to jeszcze, powiedzmy, coś takiego bardzo dużego, wielkiego, ale ta stabilność czeka Was, kochani, w lutym. Moi drodzy, ale jest to taka energia, która mówi o tym, że ciesz się z tego, bo jest z czego się cieszyć. Być może nie są to wielkie jeszcze sprawy, ale jeżeli ktoś potrafi z małych rzeczy się cieszyć, to będzie potrafił się również z większych cieszyć. Ale też jest taka przestroga od kart, żeby niezbyt długo stać w tej energii czterech monet, ponieważ to może spowodować tak jakby zatrzymanie dalszych działań, kochani. Więc tak, pocieszyć się i myśleć, co dalej. Co dalej zrobić, żeby dalej się rozwijać i swoje po prostu sprawy rozwijać dalej. I dalej pojawił się tutaj dla Was rycerz mieczy, który właśnie mówi o nowych pomysłach i one, moi kochani, będą. One nie są jeszcze na ten moment, nie będą zbyt dojrzałe, ale jest szansa pracy nad nimi, tak, żeby je doprowadzić do takiego, powiedzmy, stopnia, żeby można wdrożyć życie, kochani. To może jak najbardziej się tyczyć życia zawodowego, ale też nie tylko, kochani, bo to mogą być też sprawy takie różnego rodzaju typu porozumień między ludźmi, prawda, między waszymi znajomymi czy w rodzinie, kochani. Coś takiego, tak? Z tym, że to jeszcze nie są dojrzałe takie sytuacje, bo to jest niedojrzała energia, prawda, bo to nie jest król, ale pozytywna. Tylko tu jest w nim też taka, on jest taki porywczy, więc raczej karty sugerują, żeby ze spokojem do wszystkiego podchodzić. Można emocjonalnie, można z radością, ale dobrze przemyśleć. Następną kartą, kochani, na połowę miesiąca lutego dla Was jest kapłanka, która mówi o wielkiej mądrości, kochani. Właśnie. I tutaj ona mówi, że o tym, że należy czasami stanąć z boku, przyjrzeć się sytuacjom, przyjrzeć się różnym sprawom, zaobserwować, wyciągnąć wnioski i zrobić z tego pożytek, prawda? I tak macie szansę, kochani, w lutym tutaj właśnie swoje sprawy prowadzić i iść ku sukcesom, kochani. Kapłanka również może znaczyć dla niektórych osób, powiedzmy, chęć zajęcia się rozwojem takim wewnętrznym, duchowym, kochani. To też jest karta mówiąca o karcie, o wróżkach. Tak, dokładnie. Ona symbolizuje wróżki. Zobacz, bo to różnie bywa, moi kochani. Może ktoś mnie słucha, kto właśnie chce po prostu również zająć się tymi sprawami. Kochani, teraz druga połowa, a to jeszcze przetasujemy troszeczkę, tak, i zobaczymy, co w drugiej połowie miesiąca. Kochani, to tak jak mówię, połowa miesiąca lutego, druga połowa, tak, ale to energie lubią się przemieszczać, w związku z czym to niekoniecznie musi być tak bardzo dokładnie, bo energie mogą po prostu zmieniać się i przemieszczać w innym czasie. To trzeba też wziąć pod uwagę. Następną kartą dla Was są cztery kielichy. Zaraz będziemy je omawiać. Gwiazda, moi drodzy. Król monet. Kupiec, kochani.
Trzy kielichy i, moi drodzy, księżyc. Więc tak, jeśli chodzi o te cztery kielichy, moi drodzy, to karta sugeruje, moi drodzy, że trzeba uważnie na wszystko zwracać uwagę. Po prostu być uważnym w tym miesiącu, bo są wokół Was sprawy może drobne, może niewiele znaczące na dany moment, ale mają szansę na rozwój, tylko kochani, Wy nie umiecie tego zauważyć. Oczywiście niektórzy, bo nie wszyscy, tak? I moi drodzy, co tu karty radzą? Żeby, czy to jakiś nowy znajomy, który na ten moment Wam się wydaje nieodpowiedni, nieciekawy, nie dla Was, tak sobie myślicie, a być może tak. Może należy wejść w nową znajomość, bo to może oznaczać nową znajomość i spróbować się bardziej zaangażować i może coś dobrego wyjść z tego. Moi drodzy, to też może mówić o tym, że jakaś sprawa w pracy związana właśnie z finansami nie wydaje Wam się intratna na ten moment, ale przyszłościowo może być rozwojowa, więc nawet czasem drobiazgi mogą być bardzo przydatne i rozwojowe. Moi drodzy, dalej pojawiła się tu gwiazda dla Was. Przepiękna karta, która mówi, że idziecie właściwą drogą, że macie ochronę z góry, kochani. Jest to przepiękna karta, która również sugeruje: działaj, pracuj, zrób jeden krok, a w jakiejkolwiek sprawie, czy to na przykład nowej sprawie, które już tu widzę Was czekają, a my Ci dalej po prostu jako wszechświat będziemy dla Ciebie wsparciem, kochani. Przepiękna karta, również mówiąca, że wielu z Was posiada jakieś zdolności, kochani, które można wykorzystać jako dodatkową pracę, czy później ewentualnie zrobić z tego swój sposób na zarabianie, kochani. I jest taka szansa, bo tu dalej pojawił się król monet, który właśnie mówi o dobrej sytuacji materialnej, o stabilności. On jest taki uziemiony, moi drodzy, i to może być tego typu sytuacja, że to może być wasz partner, moje panie spod znaku panny, który potrafi nawet teraz w tych ciężkich czasach, jakie mamy, prawda, z powodu tej pandemii, zadbać o finanse, ale to też dla niektórych osób może być mężczyzna, którego poznacie, moi drodzy.
Mężczyzna stabilny, tylko ma taką cechę. Praca i praca. Ale z tym też można sobie przecież jakoś poradzić. Moi drodzy, praca, jeszcze tak wrócę do niego, ponieważ praca to jest bardzo dobra rzecz, ale kwestia uczuciowa to raczej by trzeba po prostu nad tym popracować. Jeżeli takiego mężczyznę macie koło siebie albo spotkacie, moi drodzy. Dalej pojawia się głupiec. No cóż głupiec mówi? To są arkana duże, to jest karta zerowa. On mówi o nowościach, kochani. Czyli macie w tym miesiącu szansę na nowe sprawy, na nowe rozpoczęcie projektów, na nowe wszelkiego rodzaju możliwości, kochani. I karta sugeruje w ten sposób. Mimo, powiedzmy, niezbyt dużego doświadczenia w jakichś nowych sprawach, nie bójcie się, kochani, podejmować nowych wyzwań, moi drodzy. Tak. Oczywiście trzeba podejść z rozsądkiem do tego wszystkiego i z taką dozą, powiedzmy, ostrożności, ale dobrze by było, karty sugerują, wejść w nowe sprawy. Moi drodzy, następnie pojawiają się dla Was trzy kielichy, które mówią, że i w tym miesiącu lutym panny będą miały możliwość na spotkania towarzyskie, na odprężenie, po prostu na jakąś tam zabawę. No nie w sensie tanecznym może, bo to nie te czasy, ale moi drodzy, na jakieś spotkania i świetnie będziecie się bawić i dzięki temu też macie szansę na takie pełne odprężenie. Tutaj z tego układu ostatnią kartą dla Was jest Księżyc, a Księżyc mówi o tym, przede wszystkim o intuicji, również mówi o jakichś sprawach niejasnych. Być może staniecie przed taką sytuacją, że będziecie chcieli albo będziecie jakby zmuszeni wyjaśnić coś, kochani, coś, co Was dotyczy albo dzieje się w Waszym otoczeniu. Ale Księżyc również mówi w ten sposób, że mimo jakiejś tam niejasności w jakiejś sytuacji, to mimo to należy iść do przodu i być może taka jakaś niewiadoma, jakiś po prostu sekret wyjaśni się w odpowiednim momencie, w odpowiednim czasie, bo wszystko musi też mieć swój czas, prawda? Moi drodzy, to było główne czytanie, a teraz jeszcze z Rider Waite'a dla Was, kochani, dobiorę trzy karty takie na potwierdzenie.
Ale jeszcze właściwie bym wróciła do tego księżyca. Niejasność, niepewność może być związana właśnie z nowymi sprawami, kochani. Więc na ile to będzie możliwe na dany moment, to, kochani, trzeba będzie po prostu troszeczkę podrążyć i powyjaśniać pewne sprawy, oczywiście, co jest na dany moment możliwe, tak? Zobaczymy, co Rider Waite, kochani, powie. Tu macie nowe projekty, nowe możliwości, kochani, to jest drugi raz rycerz mieczy, moi drodzy. No tu mamy pazia mieczy, same nowe, nowe sprawy, nowe projekty, wszystko tak jakby nowe, moi drodzy. Ale tu też jest karta trójki mieczy, zaraz do tego wrócę. Kochani, więc tak, tu są nowe projekty przed Wami będą, to mogą być Wasze projekty, jak najbardziej, albo osób z Waszego otoczenia, w które, kochani, będziecie mieli szansę, możliwość wejścia, prawda? Ale też trzeba podejść do tego z taką rozwagą, z tego względu, że rycerz to jest młoda energia, a tutaj mamy pazia. No o paziu to można powiedzieć tak, że lepiej na niego uważać. Może on ma dobre pomysły, ale nie do końca można mu ufać, bo on lubi tak słówko tu rzucić, słówko tam. I to może zdarzyć się, kochani, że w waszym otoczeniu, czy to w pracy, czy gdzieś po prostu w waszym otoczeniu poza pracą, znajduje się taka osoba, która lubi rzucić tu słówko, tam, nie jeszcze sprawdzone dokładnie, więc tutaj trzeba na taką osobę, jeżeli się pojawi w waszym życiu, zwrócić uwagę, prawda? Bo żeby nie, jakby to powiedzieć, kochani, nie namieszał, tak? Tu musicie zachować tak jakby dystans i wszystko po prostu prześwietlić, dowiedzieć się, o co tak naprawdę chodzi w danej, powiedzmy, ploteczce. Ale tutaj, kochani, macie kartę trzech mieczy, która mówi o zranieniu. No, to bym powiedziała w ten sposób, że właśnie trzeba uważać na tego młodego osobnika, który ewentualnie koło niektórych osób spod znaku panny się pojawi, żeby właśnie nie powiedział czegoś niesprawdzonego, co sprawi wam przykrość i takie zranienie serca, ból. I nie we wszystko należy wierzyć.
Moi drodzy, tak bym powiedziała. I ta karta, no ona właśnie tak mówi, no. Może cię ktoś zranić i należy zwrócić uwagę na to. Ja bardzo dziękuję za wysłuchanie Panny i zapraszam na następne czytania. Do widzenia.